Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak nagrywać ekran w telefonie OnePlus Nord 5. Na początku otwieramy sobie centrum sterowania i tutaj szukamy opcji nagrywania ekranu. Jeżeli jej tutaj nie widzimy, musimy nacisnąć ten ołóweczek, a następnie znaleźć tę opcję i nacisnąć tak, aby się dodała. Wybieramy opcję gotowe i możemy sobie włączyć nagrywanie ekranu. Teraz zgadzamy się lub nie na nagrywanie naszego dźwięku, czyli mikrofonu. Następnie dajemy sobie rozpocznij nagrywanie i wybieramy, jaki dźwięk ma się nagrywać. Możemy sobie wyłączyć dźwięk systemu lub go włączyć. Możemy tak samo włączyć dźwięk mikrofonu lub go wyłączyć. Następnie wybieramy opcję rozpocznij nagrywanie. Jak możemy zobaczyć, nagrywanie rozpoczęło się. Mamy tutaj odliczanie. Jeżeli sobie naciśniemy tę opcję, możemy wyciszyć dźwięk systemu, możemy włączyć dźwięk mikrofonu i na odwrót, czyli możemy wyciszyć mikrofon oraz włączyć dźwięk systemu. Możemy też zapauzować nagrywanie ekranu i na przykład zmienić sobie kartę, a następnie od nowa rozpocząć nagrywanie. I ostatnia opcja, czyli ten czerwony kwadracik, kończy nagrywanie ekranu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!